Cześć, cześć kochani, witam Was na kanale Passion Scrap, z tej strony Karolina i zapraszam Was do stworzenia albumu harmonijkowego w stylu vintage, takim w stylu postarzanym, e, z kolekcji Romantic Beige. Jak widzicie, tutaj mamy zawiązywany nasz albumik na wstążeczkę. No i oczywiście piękna kolekcja. E, albumik ten pomieści raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zdjęć, e, aż osiem zdjęć, plus jest miejsce na tagi z drugiej strony. Tu jak widzicie mamy włożone tagi, które również są wykonane z tej kolekcji. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak stworzyć taki albumik, serdecznie Was zachęcam do obejrzenia filmiku. Do stworzenia naszego albumu będziemy potrzebować na pewno papierów skrapowych, tych o rozmiarach trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Do stworzenia okładki będziemy potrzebować dwóch tektur introligatorskich bądź bermaty o rozmiarach jedenaście przecinek jeden na jedenaście przecinek jeden. Dwie sztuki. Ja tutaj mam płótno introligatorskie. To płótno jest docięte nieco większe, ponieważ będziemy tutaj te nasze boki zawijać, ale możecie również zamiast tego płótna intro, introligatorskiego e, również papier bazowy, papierem bazowym tutaj e, obłożyć tą naszą tekturę. Ja akurat mam ścinki, więc postanowiłam je wykorzystać. Następnie mamy dwa paski o rozmiarach piętnaście przecinek siedem na dwadzieścia jeden centymetra i tutaj mamy bigowania. Mamy bigowania i nasze bigowanie będzie na, na dziesięć przecinek siedem centymetra. No i od tego bigowania również dziesięć przecinek siedem centymetra, a reszta nam zostaje, nie odcinamy jej. Oraz będziemy potrzebować jeszcze takiego jednego mniejszego kawałka, <clears throat> przepraszam, piętnaście przecinek siedem na dwanaście przecinek siedem. Tu również mamy mm, od naszego brzegu bigowanie na dziesięć przecinek siedem i tutaj nam zostaje akurat dwa centymetry do doklejenia.
Oczywiście użyjemy zapewne jakichś wycinanek. W moim wypadku, z racji tego, że ja ten album chcę zrobić w takim stylu vintage, postarzanym, to postanowiłam użyć dodatki z kolekcji Another Place. Będziemy potrzebować jakichś tekturek. Ja na pewno ich użyję. Tutaj mam również z takiej wymianki piękną rameczkę. Myślę, że bardzo fajnie będzie mi pasowała. Ona jest z żywicy epoksydowej. No i zapewne pod kompozycję użyję jakiejś koroneczki. Na pewno będzie jakiś napis, więc myślę, że możemy zaczynać. Moje płótno introligatorskie jest tutaj nieco większe, dosłownie o dwa centymetry z każdej strony, natomiast jeżeli będziecie mieć troszkę mniejsze te nasze skrzydełka, bez problemu również oklejcie nasze, naszą tekturę introligatorską bądź permatę. Tutaj, jak widzicie, obcinam narożniki z marginesem półtorej milimetra. Gdy złączymy nasze skrzydełka, będą one ładnie pokrywały nasze narożniki tektury introligatorskiej.
Tych kartoników docinamy osiem sztuk plus, e, dwa mniejsze.
Z naszych ścinek robimy sobie dwa tagi.
Jak widzicie, zostało nam tylko ozdobienie naszej okładki.
Jak widzicie, nasza praca jest już gotowa. Ja Was serdecznie zapraszam do odwiedzenia grupy inspiracyjnej na Facebooku PassionScrap. Zostawcie jakiś znak po sobie, a tymczasem ja Was serdecznie pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, pa pa!